Dozwolone, także tutaj miałem okazję chwilę porozmawiać z Bartkiem i trochę był niepocieszony tym brakiem nóg. No ale takie są zasady, także trzeba się po prostu bić. Także zobaczymy. Iwan kontra Silnoręki.
Tak, ale trzeba powiedzieć, że gdy ja biłem się z silnorękim, to nawet chyba nie próbował iść do dźwigni skrętnych na nogi. Także on tam arsenał, wydaje mi się, ma sporo bogatszy, także Tomek Michałowski musi być bardzo czujny. A tym bardziej, że jak silnoręki złapie, to raczej nie puści. Znany jest z tego, wszyscy o tym mówią, że jeżeli skontroluje, to tam ręki pod pachy nie da się już wcisnąć.
Tak, no mogę potwierdzić, no trenuję razem z Bartkiem i jedyna osoba silniejsza na świecie chyba od niego to Oskar Piechota, ale jak już złapie klamerkę silnoręki, to no naprawdę można się pożegnać ze wszystkim, bo tutaj no, siła izometryczna, hydraulika się zgadza.
Można powiedzieć, że imadło potrafi przyciąć silną rękę nawet.
<laughs> Tak, dokładnie.
A tutaj na razie spokojnie chyba zawodnicy wyczuwają się w stójce.
Także
Tomek ostatnio sporo pracował nad tym aspektem, ale zobaczymy, czy będzie to jednak walka przechodzona, bo Bartosz jednak potrafi zaatakować Pirania, to raczej taki klub, który się bardziej specjalizuje.
tak.
Właśnie, w złą godzinę powiedziałem to. Piękne sprowadzenie.
I czy dowiezie teraz to sprowadzenie Bartek do końca? No pięknie, tutaj te warunki fizyczne, ten niższy wzrost na korzyść Bartka trochę przemówiły chyba, ale wpakował, zostawił tą głowę.
Tak, Tomek tą gilotynę ma naprawdę potworną. Pytanie tylko...
Nie udało się tam dopiąć, ale udało się wstać, także jakiś kompromis zachowany.
Także jest tylko punkt przewagi, ale musi Tomek uważać.
No tu Bartek pokazał, że potrafi też obalić, no ale nauczkę dostał od Iwana, że ten podstawowy błąd jak głowa zostawiona może kosztować sporo zdrowia.
Tak, myślę, że Tomek powinien tutaj uważać, bo chodzi jednak wyprostowany przez cały czas. Bartek jest zawodnikiem niższym, ale bardzo dynamicznym, także ta noga zostawiona z przodu to może być chyba często łapana. Myślę, że Tomek musi wziąć to pod uwagę.
Też jako ciekawostka można powiedzieć, że w narożniku u Iwana siedzi Paweł, policeman Paweł Nędzi, który zmaga się chyba do teraz z potworną kontuzją, także możemy tutaj wspólnie pewnie życzyć zdrowia.
Nędzy. Tak, ja myślę, że tam jest sporo więcej kontuzji niż tam się wydaje, bo tam i kolano, i ręka wyłączona po niefortunnym wypadku. Także zawodnik, który równie dobrze mógłby się tutaj bić, ale przez moment mieliśmy próbę trójkąta, czy nawet przejścia do omoplaty ze strony Tomka. Także Pawłowi życzymy powrotu do zdrowia, ale na gwiazdach tutaj tak dzisiejszego show.
Skupmy się na walce. Mhm. No to Tomek zdecydował się usiąść, tak jak tutaj trochę sugerowałeś, że to chodzenie wyprostowanym może to nie jest najlepszy gameplan na silnorękiego, także pozwolił Bartkowi wejść w gardę, nie ma tu jeszcze półgardy, ale silnoręki bardzo dobrze czuje się z góry, to jest taka jego pozycja. Także zobaczymy, czy uda mu się przejść te nogi Iwana i nabić jakieś punkciki, bo na razie małe przewagi 1-1.
Także chyba na chwilę obecną Tomek Michałowski odrobinę aktywniejszym zawodnikiem, ale tu się wszystko może zmienić, bo niewiele się dzieje. Tam walczą o każdy centymetr. Kiedy pojawi się luka, to jestem pewien, że jeden i drugi nie zawaha się strzelić, żeby ją znaleźć. Bartek bardzo ładnie nie pcha się w jednym kierunku, to mi się podoba jednak. Nie poszło mu z jednej strony, od razu próbuje drugiej. Nie udało się przejść nisko gardy, to wstał, będzie szukał przejścia górą.
No tu z ciekawostek można powiedzieć, że Bartek ostatnio ze względu na swoją pracę musiał trochę po Polsce pojeździć, ale spożytkował to w fajny sposób, bo był długi czas w Poznaniu i tam w Ankosie szlifował zapasy, trenował z Mateuszem Gamrotem, z Borysem Mańkowskim, Marcinem Heldem, który zresztą tutaj też walczy. Także przywiózł trochę poszerzony arsenał, jeśli chodzi o zapasy. I zobaczymy, czy to się zaprocentuje, to jedno sprowadzenie. Może to właśnie jakieś tutaj wpływy Andrzeja Kościelskiego.
Może być, bo za sprowadzenie zacne. Na razie tutaj chyba będzie kara dla Tomka Michałowskiego za zbytnią opieszałość. No Tomek na razie się chyba broni, powinien wrzucić piąty bieg, tym bardziej, że końcóweczka czasu półtorej minuty do końca, a na chwilę obecną to Bartek jest tym, który prowadzi.
No właśnie to są takie momenty w walce, kiedy tych nóg Bartkowi brakuje, bo znając jego, to już by tutaj próbował coś ze skrętem kombinować, ale udało mu się wystrzelić i przejść te nogi Iwana, także jestem ciekaw, co nie było.
Przejścia gardy jeszcze jako takiego nie ma, ale...
Mhm. Ale próba szlachetna.
A jest błąd ze strony Tomka, tam od razu trzeba było iść do tych nóg, próbować sprowadzić. No niestety takie dżentelmeńskie tutaj zachowanie, które można by zostawić na jakieś sobotnie sparingi na przykład. Natomiast przy walce z takim zawodnikiem to trzeba wykorzystać każdą możliwość.
No tempo jest może wolniejsze niż w poprzednich walkach,
Ale tu jest dokładność. Tutaj nikt się nie śpieszy, tym bardziej, że no, błąd może kosztować zwycięstwo i tak jak widzieliśmy, Tomek Michałowski przespał jeden moment i niestety, chociaż momencik, mamy w tym momencie remis na tablicy punktowej, bo jeden i drugi dostał karę, jeden i drugi ma punkt przewagi, 20 sekund do końca.
ale tu jest tak, dokładnie. No ale chyba Iwan musi być świadomy, że jeżeli tu będzie wskazanie, to raczej nie na niego, bo tu Bartek no prze od 3 minut może nie nabił punktów, ale wydaje się, że to on jest w ofensywie.
Jest w ofensywie, powiedzmy sobie szczerze.
O, uwaga, i tutaj piękna klamerka. Czy Bartek... No to już niestety nie ma czasu na to.
Tak, wydaje mi się, że tu niespodzianki być nie powinno. Wielka szkoda, no ale
Jak dla kogo? <laughs>
Tak, no dokładnie.
To dżentelmeńskie zachowanie Bartka. No zobaczymy, co sędziowie powiedzą, czy dogrywka, czy wskazanie.
Tak jest, przewaga dla Bartka i to on zostaje zwycięzcą tego pojedynku.
Czyli reprezentant,
Po wyrównanym pojedynku zaledwie jedną przewagą zwycięzcą zostaje Bartosz Łukaszewicz!
czyli Trójmiasto na razie jeden punkcik do przodu.
Bardzo fajny pojedynek, widać szkołę Zbyszka Tyszki.
I zapraszam do drugiej walki eliminacyjnej kategorii minus 84 kg No Gi. Jakub Zajkowski!
No i
Jak wcześniej powiedziałeś, Bartek to jest zawodnik, który jeszcze może takich sukcesów nie odnosił, ale wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, bo naprawdę rozpracował sobie.